Witajcie. Dzisiaj zagadkowe pytanie. Czy Biblia wystarczy?
Jeśli wierzymy, że autorem, natchnionym autorem Słowa Bożego jest sam Bóg, to łatwo dostrzec pewien fakt, że Jego Słowo z samej zasady, czyli istoty Boga, jest skierowane do wszystkich ludzi. Obojętnie od stanu wiedzy, stanu umiejętności poznawczych, nie wiem, poziomu wykształcenia, czy posiadania majątkowego, tak.
Stanu posiadania.
Ono jest akurat adekwatne. Zauważmy też wprost, że kiedy powoływał apostołów bądź osoby w Starym Testamencie, Salomona bądź Gedeona, to nie byli to wybrańcy najlepsi ani najgorsi, tylko po prostu zwykli ludzie. Czyli idąc tym tropem, Słowo Boże kierowane jest do wszystkich. I na tej podstawie możemy stwierdzić, że też odbiorca, słuchacz Słowa Bożego jest wystarczająco przygotowany, by móc je odbierać i brać z nich naukę, pocieszenie.
No pocieszenie, kropka.
Pocieszenie. <laughs> Kropka. Okej, zobaczymy.
Przeczytajmy. Drugi list do Tymoteusza, trzeci rozdział, znajdujemy tam takie słowa. Całe pismo natchnione jest przez Boga i pożyteczne do nauki, do wykazania błędu, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był w pełni gotowy, wyposażony do wszelkiego dobrego dzieła.
Na tej podstawie łatwo stwierdzić, że Nowy Testament, czy autorzy Nowego Testamentu wykazują, iż cały Stary Testament jest właśnie taki. Widzimy tutaj tą wiarygodność Słowa Bożego i widzimy to, że ono wystarcza do dalszej interpretacji. Załóżmy przez chwilę, gdyby jednak nie tylko Słowo Boże było takim drogowskazem. Sama Biblia mówi w sposób wyraźny w pierwszym liście do Koryntian, w rozdziale 12, werset 2 stwierdza:
Wiecie, że gdy byliście poganami, zwodzono was za każdym razem, gdy was wprowadzano przed nieme bożyszcza.
Patrząc tylko na ten sam werset, możemy powiedzieć, że jeżeli dajemy wyobrażenie sobie jakichś figur czy innych przedmiotów, które miałyby do nas przemawiać na mocy Bożej, no to widzimy wyraźnie, że one nie są w stanie. Bożyszcza ostatecznie są nieme. Ktoś może zadać pytanie, a jeśli nie są nieme, to co? No i znowu z pomocą przychodzi nam Słowo Boże.
Zatem należy zadać pytanie, kto mówi?
Pierwszy list Jana, rozdział 4, werset 1 mówi tak.
Drodzy, przestańcie wierzyć każdemu duchowi, raczej badajcie duchy, czy pochodzą od Boga, gdyż wielu fałszywych proroków wyszło na ten świat.
Okej. Na tej podstawie możemy powiedzieć, że rzeczywiście mogą przemawiać też inne osoby, duchy. I to też widzimy na łamach Biblii, że do samego Jezusa przemawiał szatan. Również
Taką sytuację znajdujemy na przykład w 16 rozdziale Dziejów Apostolskich, gdzie wieszczka objawiała pewne słowa dotyczące Pawła i Sylasa. I były one nawet prawdziwe, ale jednak z Ducha Bożego nie pochodziły.
więc widzimy wyraźnie, że nie zawsze przemawia Duch Boży. Mogą przemawiać to złe duchy, szatan. Zatem na jakiej podstawie możemy stwierdzić i kiedy możemy stwierdzić, że rzeczywiście Biblia wystarcza? Jednym chyba i najważniejszym kryterium, wracając do początku, skoro Słowo Boże uznajemy za natchnione, to wzajemnie nie może siebie wykluczać. Musi być zatem spójne.
A nie sprzeczne.
I to rzeczywiście widzimy, wielokrotnie to wykazywano, spójność Nowego Testamentu ze Starym Testamentem. Na tej podstawie wielu interpretatorów uważa, że cała Biblia natchniona jest, czyli dzisiejszy kanon.
Jak czytamy Słowo Boże, na przykład Dzieje Apostolskie, widzimy tam, że uczniowie Pana Jezusa wykazywali właśnie na podstawie proroctw Starego Testamentu, że Jezus jest Mesjaszem i wielu Żydów wierzyło. Stąd widzimy, że Stary Testament jest spójny z Nowym. Na tej podstawie ustalono kanon i to, które księgi są święte, to znaczy natchnione przez Ducha Bożego. Tak? Kryterium jest spójność Starego z Nowym.
Okej. W takim wypadku, jak ma to się do czasów dzisiejszych? Myślę, że powinniśmy I warto szukać, czytając Słowo Boże, głównego interpretatora, czyli tego, który to Słowo dyktował, a innymi słowy autora.
Czyli autora.
Autorem, jak wszyscy chrześcijanie wierzą, Słowa Bożego jest oczywiście Duch Święty. Zatem bez Ducha Świętego nie jesteśmy w stanie interpretować Słowa Bożego. W takim wypadku możemy stwierdzić, że czytając Słowo Boże, czytając Biblię, uczymy się poznawać Boga, Ducha Świętego, a z drugiej strony On sam zaczyna do nas przemawiać przez to Słowo Boże, czyli daje nam zrozumienie. Nie jest to książka jedynie literalna, ale jest to książka natchniona. Zobaczmy jeszcze jeden fragment na koniec. Jest to pierwszy werset z Ewangelii Jana i myślę, że taki stosunek powinniśmy mieć do Słowa Bożego. Na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Zatem Słowo i autor są wyraźnie zespolone. Nie można ich rozdzielić. Interpretacja bez udziału autora nie jest możliwa. Więc szukajmy Ducha Świętego, szukajmy Boga i czytajmy Słowo Boże.
Nie chodzi o to, żebyśmy czytali Biblię po to, żeby być mądrymi, czy po to, żeby posiąść jakąś wiedzę. Bo nie wiedza jest sednem, ale sednem jest jej autor. Czytamy po to, żeby poznać autora. Więc z jednej strony możemy powiedzieć, że Biblia wystarczy, a z drugiej strony powiemy, że Biblia nie wystarczy. Dlaczego? Biblia nie wystarczy, jeśli nie mamy relacji z autorem. Natomiast wystarczy, jeśli mamy relację z autorem i właśnie na kartach tego słowa tego autora poznajemy. Sam Jezus w Ewangelii Jana w 5 rozdziale mówi takie słowa, kieruje je do faryzeuszów. Zagłębiacie się w pisma, gdyż wam się zdaje, że macie w nich życie wieczne, a tymczasem one składają wyraźne świadectwo o mnie. Więc my nie uważamy, że czytanie Pisma Świętego spowoduje, że człowiek uzyska życie wieczne.
Bo i sam Jezus o tym mówi, tak? Mówi tymczasem one, czyli te pisma, składają wyraźne świadectwo o mnie. I to do Niego mamy przyjść, do Jezusa.
Czyli celem ostatecznie nie jest studiowanie samej Biblii, ale poznawanie żywego Boga, żywego, autentycznego, działającego Chrystusa.
Amen.
Dzięki, cześć.